Nie, mamo.
Okej.
No, witam. Minął okrągły czas od czasu.
Minął cały rok.
Więcej nawet.
A teraz mamy coś, coś innego, coś nowego dla Państwa.
Film. Coś. Tak, coś. Coś, no, nowość.
Coś nowość.
Nowość prosto z salonu. Idzie do nas zawodnik.
Tutaj mamy.
Nowy zawodnik, legendarny.
Tak, to jest ten.
Kurde, byś rozbił. A, rozumiem. E, Także proszę Państwa, jest to oczywiście taki tutaj sok.
No, my na to mówimy bio ogórek, jak widać.
Jest to, nie wiem czy Państwo zdają sobie sprawę, jest to oczywiście natura, wena, y, bio, ogórek.
Właśnie, daj mi to. Daj to, diable.
Nie! Nie, rogaty. E, Proszę się wypowiedzieć.
Właśnie.
Uważam, że...
Ty żyjesz tego Zuzana?
No.
Smutne.
No.
Nie, bo dopiero zacząłem spożywać.
A, to mogłeś go zjeść przedtem.
Uważam, uważam, że będzie to pyszne, ale się nie wypowiem, ponieważ nie wiem. Możemy przejść do degustacji.
Dobra, zacznijmy. Ekologiczny sok z kiszonych ogórków. Pasteryzowany. Składniki. Sok z ogórków kiszonych, gwiazdka, czosnek, gwiazdka, sól. Gwiazdka, produkty pochodzące z kontrolowanych i certyfikowanych upraw ekologicznych.
Szybciej jest tego Zuzula.
Wartość odżywcza w 100 ml. Wartość energetyczna 45 kilo...
Kylo Ren.
Tłuszcz 0 gramów. Tak.
Kurde! To się da otworzyć? Da się! Uważajcie, ale...
Mamy takie właśnie, żeby był ko- takie słoik.
Czy ten stół widać?
Nie.
Nie.
Właśnie, musimy to poprawić.
Nie, nie grzyb!
Nie, przestań!
Ja...
Nie,
Wyłącz to!
Jest.
Co ty zrobiłeś?
Proszę państwa.
A dobra, w sumie...
Dobrze, dobrze.
Czekaj, jak to...
No i coś drzecie
Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze.
japę jak... Dobrze jest, co drzecie japę, czekaj.
Kurde, bo ty jest... Ale nie będzie naszych reakcji widać. Ale dobra, możemy nalewać.
No, do czego? Dobra. Muszę to podnieść.
A, piękna, piękna woń.
O. Jest ten, dobrze. Dobra, bierzemy to.
O nie.
Nie kombinujcie.
U. Fuj. Dobra, zjemy.
Ja chciałbym pierwszy się przekonać o tym. Mógłbym najpierw pan przetrze, przetrę szlaki.
O, dobrze, to tak...
Nie będziemy pili tak
Okej.
No, bo jak to będzie zatrute, to ty umrzesz najwyżej.
na hejnał, tylko...
Ju, już wąchaliśmy.
Wiecie, to jest zapach piękny.
Tak?
Pachnie ogórkiem kiszonym i pachnie jakbyś miał zupę ogórkową i ją jadł.
Pachnie jak... Pachnie jakbyś miał sraczkę.
O, teraz piję pięknie.
Ale zasysa. Jak ci?
Smak sadu.
O, tak.
Smakuje jak jabłuszko.
To nie jest jabłuszko. To chyba...
Smakuje jak zielone jabłko, aż przepyszne.
To niedobrze jak smakuje ci jak zielone jabłko.
O.
Dobra, dajesz, daj, daj.
Dobra.
Za nową Polskę.
Co?
Nie wiem.
Państwo przyglądają się, że ja tak z apetytem.
Smakuje jak ogórek. Ale jeśli chcecie wodę po ogórkach kiszonych, to polecam.
Okej, fajne nawiązanie.
Nie wiem tylko, czy chcecie wodę po ogórkach kiszonych.
Ja tutaj zrobię następną referencję.
No nie! Nie nawiązuj w taki sposób!
Co ty?
Mi to osobiście bardzo pysznie smakowało. Ja...
Ty piłeś z tego?
Nie.
Mikołaju, proszę go pobić.
Właśnie.
Zrobimy to w najbliższym czasie.
O, tak. O Jezu, o jak piję. Dobra.
Pyszny, bo... pyszny smak. Pyszny. Musisz przyznać, że bardzo dobry.
Pięknie.
Czy macie ochotę popić wodą zwykłą?
No.
To już jest koniec?
Chyba. To jest przykre, ale szybko się wytwykaliśmy.
Tak mi się zdaje.
Nie no, a chcemy jeszcze, nie wiem, jakieś bonusowe elementy, coś śmiesznego powiedzieć.
No, o, teraz każdy powie jeden kawał. Powiedz kawał.
Dobra.
Dobra.
Zacznij kolega w, w długich włosach.
Tak, on, on...
E, jak dla mnie powinien zacząć ten kolega w okularach i w wąsie pierszona.
Bo najmniej zrobił dzisiaj.
Kurde, to uwaga, przychodzi baba do lekarza. Y, Lekarz mówi y, baba, a baba pierze.
o.
Nie, nie, nie rozumiem.